Drodzy mieszkańcy, już od jakiegoś czasu na terenie naszego miasta funkcjonuje program Moja Szklarska Poręba. Każdy z mieszkańców może się ubiegać o kartę mieszkańca, która oprócz benefitów związanych ze zniżkami w różnych obszarach na terenie naszego miasta, daje również możliwość darmowej chociażby komunikacji w przestrzeni miejskiej.
Karta mieszkańca, czyli system zniżek na atrakcje, usługi w Szklarskiej Porębie, między innymi restauracje, spa, wypożyczalnie sprzętu, czyli coś, co pozwoli korzystać nam, mieszkańcom, z atrakcji, które są dostępne w naszym mieście. Każdy obiekt, partner, który decyduje się na udział w programie, daje zniżki od 5, 10, 15%, to już zależy od obiektu. Lista jest dostępna na stronie moja.szklarskaporęba.pl.
Jak ją można zdobyć?
Wniosek trzeba złożyć w Urzędzie Miejskim lub przez internet, lub osobiście w siedzibie urzędu. Konieczna jest deklaracja podatkowa, która potwierdzi płacenie podatków w Szklarskiej Porębie, rozliczanie się w ogóle w naszym mieście. Wypełnić wniosek, poczekać na odbiór karty i tyle.